Cześć dziubaski, z tej strony Ciocia Mrok. Będzie dzisiaj luźna forma filmiku, bo w sumie nie mam nic około japońskiego wam do przekazania, a mam ochotę ponagrywać. Poza tym mój kanał ostatnio trochę umarł, właśnie dlatego, że tematy niby mam, ale powiem wam szczerze, nie mam za bardzo ani weny do ich nagrywania, ani weny, a jak już je nagram, no to jest to... Zwyczajnie nie podoba mi się to, co nagrywam. Nagrywam to po raz y, któryś i dalej wychodzi gówno. Więc dzisiaj zrobimy taki luźny vlog, nazwijmy to No Life vlog. Pokażę wam po prostu. Tak, jak mi się tu żyje na co dzień. Bo czemu nie? To jest Józka. Józka, jak widzicie, bardzo chce się do rybek dostać. Jozinko. No nie udawaj. Tak? Dziuba. A rybką musimy wodę zmienić, bo jest strasznie zagloniona szyba. Chyba od tego dzisiaj zacznę. Stara, będziemy wodę zmieniały. Musisz zejść. Dziuba. No. Jaka mądra kocica. Postawiłam selfie sticka na ulubionym spocie Juzi, więc może nam tutaj trącać. Ale mówi się trudno i tak pewnie chyba tego vloga nie wrzucę. Juzik, złaź. Złaź, dziewczynko. Nie możesz. Juzia, zostaw. Nie możesz. Rybką wodę zmieniamy.
Dobrym patentem, jak chcecie zeskrobywać glony z szyby, jest karta. Ja akurat używam tutaj swojej starej karty miejskiej. Jeśli chodzi o rybki, które tutaj mam, jest to razborka klinowa i w tej chwili jest ich tylko trzy, powinno być ich co najmniej pięć, ponieważ jest to rybka stadna, ale mi niestety wyzdychały, a przed przeprowadzką nie chcę kupować rybek nowych, bo po prostu nie chcę ich stresować, bo to całe akwarium trzeba będzie przenieść. A dlaczego razborka klinowa? Ponieważ moje akwarium było docelowo robione przez bojowniki, pod bojowniki, a bojownik to jest taka rybka, która nie ze wszystkimi gatunkami żyje w zgodzie. I akurat właśnie razborka to jest jeden z tych gatunków, z którą bojownika można trzymać i dlatego mam właśnie razborki. Bojownik zdechł chyba z dwa lata temu. Był jeszcze glonojad, którego miałam bardzo długo, chyba z dziesięć lat, też odszedł w tym roku. W ogóle w tym roku jakoś tak zwierzęta mi zdychają. Nie żebym była jakoś zapaloną akwarystką, ale po prostu u mnie w domu zawsze były rybki i lubię rybki. Wygląda to chyba całkiem legitnie. Asystentko! Jak tak dalej pójdzie, to nie będę miała żadnej rybki, moja droga. Wygląda to trochę lepiej. Jeszcze będzie musiał ten cały opad osiąść i wtedy dopiero zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale no na pewno szyba jest czystsza. Jeszcze muszę szybę przetrzeć z wierzchu i będę miała całkiem ładny akwarium. Józia będzie rybki widziała. Widzicie, ona jest bardzo zainteresowana. To będzie rybny odcinek, bo na obiad też dzisiaj rybę będę robiła. Także pierwszy mój taki daily vlog i od razu jakoś tak rybą będzie walił. Trzeba światło włączyć, bo tu ciemno.
Dzisiaj na obiad dziki łosoś pacyficzny. Ja go sobie kupiłam w Lidlu i powiem wam, że strasznie mi ryby brakuje w mojej diecie teraz w Polsce. Bo w Japonii jadłam ryby tak z trzy razy w tygodniu. Teraz to się niestety zmniejszyło. Ale no, postaram się to zmienić w najbliższym czasie, bo mi brakuje tej rybnej diety, powiem wam, naprawdę się dobrze na niej czułam. A ja tego łososia dzisiaj, moi drodzy, upiekę w takim sosie a'la teriyaki. Ja go sobie zrobiłam wczoraj. Miałam tą rybę robić wczoraj, ale mi się kurwa nie chciało. I co to jest w takim sosie teriyaki? Ja tutaj dałam a'la teriyaki. Tutaj dałam sos sojowy, miód, odrobinę mirinu, starty imbir i starty czosnek. I to zaraz poleję tego łososia, jak go obrobię, oskrobię z łusek. Józka, nie możesz być na blacie kuchennym, złaź. Złaź, dziuba. I zaraz go zamarynujemy i jak przyjedzie tata, to zjemy sobie dzisiaj łososia. To może być jeden z najgorszych daily vlogów, jakie obejrzycie, bo powiem szczerze, ja nie oglądam takich vlogów, jak ludzie sobie żyją, bo trochę mnie to nie obchodzi. Ale no, jak już tutaj jestem i mam tego vloga, no to czemu sobie takiej formy nie nagrać? W sumie ostatnio moje życie towarzyskie i w ogóle jakiekolwiek troszkę umarło. Więc gadam do was z braku innego, no dlatego to się nazywa No Life Vlog. Nie możesz! Chodź, chodź, wyliżysz tą podkładkę, chodź. Dziuba, chodź tu, chodź. Jak oszukać kota? Klusek też się dawał tak robić. A my musimy oskrobać rybę. Wiecie, że w Japonii, jak sobie pójdziecie do marketu kupić rybę, to nie dostaniecie takiej oprawionej ryby. Znaczy dostaniecie, ale naj... jak dobrze poszukacie. Albo takie filety. Ale najczęściej jeśli kupujecie jakieś takie e, mniejsze ryby, na przykład adzi, ona się po polsku chyba nazywała ostrobokiem, to dostajecie je albo tak śmiesznie rozpłaszczone, że jest tak cięta wzdłuż kręgosłupa i ona tak wzdłuż kręgosłupa jest rozło- rozłożona, że wygląda jak jakaś yy, flądra. A jeśli nie jest tak śmiesznie rozłożona i od razu zamarynowana, to dostajecie je, słuchajcie, z flaczkami. I ja właśnie przez to, że bardzo lubię ryby, ale właśnie trudno mi było znaleźć takie miejscowe gatunki już oprawione. No nie licząc tuńczyka oczywiście, bo tuńczyka w całości się nie sprzedaje, tylko właśnie takie płaty podobne do tego, który teraz mam. To wszystkie ryby były właśnie z flaczkami nieoprawione i musiałam się, słuchajcie, nauczyć tam oprawiać ryby. To w ogóle jest oszukana, bo jest z ośćmi. Czy ktoś z Was wie, jak oduczyć kota wskakiwanie na blat roboczy, jak się gotuje? Co dalej robię z tą rybą? Nie możesz jeść łososia. Powiem Wam, że ryby to jest jeden z powodów, dla których prawdopodobnie nigdy nie przejdę na wegetarianizm, bo ryby są cudowne. I Józefina, jak widać, podziela moje zdanie. No dobra, chodź, dostaniesz kawałek. Masz, Józia. Pyszny łosoś. Wiem, że pyszny. Taki jakiś mało jędrny. Naprawdę tak mi brakuje tych świeżych ryb, które były w Japonii, że sobie nawet nie wyobrażacie. Józefina! Józka! Teraz tego łososia zawijamy.
Trzeba tu pozmywać dziuba. Dobra, obiad zrobiony, jakąś sałatkę bym do tego zrobiła, tylko nie bardzo wiem jaką. Będzie słodkie ze słonym, jakąś taką kwaśną bym tą sałatkę zrobiła, ale chyba nie mam... Nie mam kapusty kiszonej. Józefina, co możemy do tego zrobić? To żeś pomogła. <clears throat> Dobra, obiad się marynuje. Ryby mają się całkiem nieźle, nawet Wam mogę pokazać. Kto opadło, to od razu lepiej wygląda. Józka też jest całkiem zadowolona. W ogóle pokażę Wam coś. Tu jest taśma. I ona jest po to, słuchajcie, jeśli macie problem z kotem, który wskakuje tam, gdzie nie powinien, połóżcie tam kawałek taśmy klejącej, tylko tą klejącą stroną do góry, bo to się klei kotu do łapek i je to strasznie irytuje. I przestają wskakiwać w to miejsce. Mi tutaj osobiście, jak ona tu wskakiwała, sam fakt wskakiwania mi nie przeszkadza, ale to lustro się trzyma na bodajże dwie śruby. I jak ona by mi tu wskoczyła, ona się robi coraz cięższa, bo ona ciągle rośnie, ona ma pół roku dopiero. Także to dziecko ciągle mi rośnie i ona jest coraz cięższa. I ja się boję, że w pewnym momencie, jak ona ma ten swój tryb turbo i tutaj z tym ciężarem plus prędkością, no to zadziała fizyka i to lustro mi po prostu by pierdolnęło. I powiem Wam, że przykleiłam i od dwóch miesięcy mam spokój. Także jeśli macie kota, który wchodzi w miejsce, gdzie nie chcecie, żeby wchodził, to przyklejcie tam taśmę klejącą. To tyle pierdolenia na dziś. Mam nadzieję, że taki luźny vlog Wam się podobał. Jakby coś, to zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Tu gdzieś będą wisiały moje socjale i też taka informacja dla tych, którzy lubią, jak ja bazgrolę. To założyłam sobie drugi profil na Instagramie tylko pod rysunki, także jeśli nie jesteście zainteresowani moimi zdjęciami, a lubicie styl, w jakim rysuję, no to możecie mnie tam zaobserwować, będzie mi bardzo milutko. Do usłyszenia, pa pa!